Ciao a tutti! Dziś o nieregularnych formach il participio passato. Il participio passato irregolare. Essere, być i participio passato od essere to stato. Stato. Essere, stato. Essere w czasie przeszłym odmienia się z essere, czyli participio passato będzie musiało dostosować końcóweczki do rodzaju i liczby podmiotu, czyli participio passato rodzaj męski stato, dla rodzaju żeńskiego stata, w liczbie mnogiej stati dla rodzaju męskiego, state dla rodzaju żeńskiego. Na przykład sono stato a Roma, byłem w Rzymie. Sono stato, końcówka właściwa rodzajowi męskiemu. Sono stata a Roma, byłam w Rzymie, końcówka żeńska. I teraz liczba mnoga. Siamo stati a Roma, byliśmy w Rzymie. Rodzaj męski i rodzaj żeński. Siamo state a Roma. Siamo state a Roma, byłyśmy w Rzymie. Essere stato. Fare, robić. Fare, fatto. Fare odmienia się z avere, więc participio passato nie ulega zmianie. Che cosa hai fatto ieri? Che cosa hai fatto ieri? Co robiłeś, co zrobiłeś wczoraj? Lub co zrobiłaś wczoraj. Hai fatto może znaczyć robiłeś, ale i robiłaś. I przykład liczby mnogiej. Che cosa avete fatto ieri? Che cosa avete fatto ieri? Avete fatto, co robiliście, co zrobiłyście wczoraj. Fare, fatto. Dire, mówić. Dire, detto. Dire odmienia się z avere, więc nie zmieniamy końcówki participio. Che cosa ha detto Maria? Che cosa ha detto Maria? Ha detto, co powiedziała Maria, ale równie dobrze można by powiedzieć che cosa ha detto Marco. Co powiedział Marco? Ha detto. I liczba mnoga. Che cosa hanno detto i genitori? Co powiedzieli rodzice? I genitori, rodzice. Che cosa hanno detto i genitori? Dire, detto. Mettere, kłaść, położyć. Mettere, messo. Dove hai messo le chiavi? Dove hai messo le chiavi? Gdzie położyłeś, położyłaś klucze. Dove hai messo le chiavi? Hai messo. Dove avete messo le chiavi? Gdzie położyliście lub położyłyście klucze? Dove avete messo le chiavi? Hai messo, avete messo. Mettere, messo.
Prendere, brać. Preso. Ho preso un panino. Ho preso un panino. Wziąłem, wzięłam kanapkę. Ho preso. Abbiamo preso Maria dalla stazione. Abbiamo preso Maria dalla stazione. Zabraliśmy Marię ze stacji. Abbiamo preso. Ho preso, abbiamo preso. Prendere, preso. Scrivere, pisać. Scritto. Ho scritto una lettera a Babbo Natale. Napisałem list do Gwiazdora. Babbo Natale, Babbo Natale to odpowiednik Gwiazdora, czy Świętego Mikołaja, ale raczej Gwiazdor. Ho scritto una lettera a Babbo Natale. Ho scritto, napisałem, napisałam. Abbiamo scritto una email a Babbo Natale. Abbiamo scritto una email a Babbo Natale. Napisaliśmy e-mail do Gwiazdora. Abbiamo scritto. Napisaliśmy, napisałyśmy. Ho scritto, abbiamo scritto. Scrivere, scritto. Vedere, widzieć. Visto. Ho visto Maria. Widziałem Marię lub widziałam Marię. Tak? Ho visto Maria. Ho visto. Abbiamo visto un incidente. Abbiamo visto un incidente. Widzieliśmy wypadek. Widzieliśmy, widziałyśmy. Abbiamo visto un incidente. Ho visto, abbiamo visto. Vedere, visto. Aprire, otwierać. Aprire, aperto. Czasami na sklepie może być napisane aperto, to znaczy otwarte. Maria ha aperto la sua borsa. Maria ha aperto la sua borsa. Maria otworzyła swoją torbę. Ha aperto. Hanno aperto le mie valigie. Hanno aperto le mie valigie. Otworzyli moje walizki. Hanno aperto le mie valigie. Hanno aperto. Ha aperto, otworzyła, ewentualnie otworzył. Hanno aperto, otworzyli, otworzyły. Aprire, aperto. Venire, przychodzić, przybywać. Venuto. Venire odmienia się z essere w czasie przeszłym, w il passato prossimo, dlatego participio passato będzie zmieniało końcówki. Rodzaj męski venuto, rodzaj żeński venuta. Liczba mnoga rodzaju męskiego venuti i rodzaj żeński venute.
Venuto, venuta, venuti, venute. È venuto Marco. Przyszedł Marco. È venuto Marco. È venuta Maria. Przyszła Maria. È venuta Maria. A więc è venuto, è venuta. Sono venuti i nostri amici. Przyszli nasi przyjaciele. Sono venuti i nostri amici. Sono venuti. Rodzaj męski, liczba mnoga. I rodzaj żeński liczby mnogiej. Sono venute le nostre amiche. Przyszły nasze przyjaciółki. Sono venute le nostre amiche. Sono venuti, sono venute. Venire, venuto. Chiudere, zamykać. Chiudere, chiuso. Na sklepie też bywa napisane chiuso. Hai chiuso la finestra? Hai chiuso la finestra? Zamknąłeś okno? Zamknęłaś okno? Hai chiuso? Zamknąłeś, zamknęłaś. Avete chiuso la porta a chiave? Avete chiuso? Zamknęliście, zamknęłyście. La porta a chiave, drzwi na klucz. Avete chiuso la porta a chiave? Hai chiuso? Avete chiuso. Chiudere, chiuso. Essere, stato. Fare, fatto. Dire, detto. Mettere, messo. Prendere, preso. Scrivere, scritto. Vedere, visto. Aprire, aperto. Venire, venuto. Chiudere, chiuso. Zwykle il participio passato tworzy się regularnie, natomiast te formy, które są nieregularne, trzeba po prostu znać na pamięć. Więcej o il passato prossimo, gdzie użyte jest właśnie il participio passato, znajdziecie w lekcjach 12, 13, 14. Na razie to wszystko. Vi ringrazio. Grazie. Ciao, ciao, ciao.